Jak zacząć ten film?
Nie mam pojęcia.
<laughs> Jesteśmy na konwencie Tsuru w Rybniku. Świetnie, idealnie, bardzo ambitnie.
Cudnie było.
Patrzcie, jak mi nie wierzycie, to tu jest budynek. I Olga.
Siema. Bo zimno.
Bo w sumie na razie jesteśmy...
Pizga.
Pizga, bo robiłyśmy zdjęcia. Czy ja mogę mówić pizga na filmie?
No pizga to nie jest żadne przekleństwo.
Dobra. Moje kręcenie wygląda, jakbym skakała na trampolinie i próbowała zrobić nietrzęsące się ujęcie. Też masz katar?
Tak.
Jest. Dziękuję. I teraz zrobię ślizg i spróbuję się nie zabić. Jestem to beznadziejna. Jestem głupia, możemy iść dalej. Idziemy szukać jedzenia. Wiem, że nie możemy zjeść sushi.
Możemy sushi zjeść. Ale długa kolejka jest.
To nie wiem. Aha, właśnie, jestem białą krwinką z Hataraku no Saibo, bo zapomniałam powiedzieć. Rozbiłyśmy nasze obozowisko na podłodze, dlatego właśnie nie, nie wiem, co chciałam powiedzieć. Ja nie mogę, ja nie mogę. Halloween było dwa miesiące temu, papa. To jest ser. Jak się czujesz w żabce?
Cudnie.
Tak, wygląda żabka na konwencie.
No więc tak, siemka, siemka, witam wszystkich. Tutaj takie chamskie promo wbijać na mojego Instagrama. Tutaj mamy pyszne soczki, nie wiem, które wybrać. Które wybrać.
Olga kupiła mi lizaka i, i rozumiecie, jaka to jest dobra kobieta.
I sobie też.
Kupiła mi lizaka, zdobyła moje serce, jestem cała twoja.
Tutaj.
Wróciłam do domku. Tu Gosia z przyszłości, która przeziębiła się na konwencie i siedzi w swoim syfie. Jak zwykle. Totalna profeska. Obejrzyjcie sobie teraz nagranie, które nagrała właśnie Olga i wysłała mi i uważam, że jest mega, mega kochane i bardzo ci za nie dziękuję. Także zapraszam do oglądania jej wypowiedzi.
Hej, witajcie. Witam wszystkich, kto to ogląda. Mam nadzieję, że mi się uda ten odcinek, ten, ten tutaj odcinek, czy ta dogrywka w sumie.
Bo nagrywam to po raz piąty. Piąty, tu, tu, z pierścionkiem. W ogóle ten pierścionek jest taki ładny. Ja się cały czas nim bawię. Wczoraj go kupiłam na konwencie, ale dobra, mniejsza. Nagrywam to po raz piąty, ponieważ za pierwszym razem yy, no nie miałam tego pierścionka. A on mi tutaj trochę znaczy, no bo wczoraj go kupiłam na właśnie konwencję, o którym będzie tutaj trochę mowa. I poza tym w tle były szumienia, strumień wody, ponieważ mój tato mył naczynia. I były odgłosy. Za drugim razem mój tato wszedł mi do pokoju, więc no. Za trzecim razem coś mi się zacięło, czy ja się zacięłam i coś mi się zacięło w kamerce. Za czwartym razem wszystko poszło dobrze, super, ale coś się stało z głosem i mi szumiało strasznie, więc miejmy nadzieję, że teraz mi nie szumi. Bo już nagrywam to minutę jedenaście sekund, dwanaście, trzynaście, dobra, stop. E, więc tak, przejdźmy. No więc na początku chciałabym Ci, Gosia, bardzo z całego serduszka pogratulować stu subskrypcji na YouTubie, ponieważ no, to jest dosyć duże osiągnięcie i no, jak na, na, na to, że nagrywasz od nie wiem ilu. Mój kolega dzisiaj napisał, że, yy, że trzydzieści dwa filmy i tylko sto subskrypcji. Jak tak mogło, może być? <laughs> I no. Yy, no więc tak, gratuluję Ci i żeby to się rozwijało jeszcze bardziej. Życzę Ci, żebyś kiedyś dosiągnęła tego miliona. Też nie wiem, czy to możliwe, ale oczywiście Ci tego życzę. Mm, przepraszam, jeśli kamera się trzęsie, ale robię to prowizorycznie. Mm, włożyłam selfie sticka w taką pomiędzy materac a łóżko i przy, właśnie dałam telefon do selfie stick, włożyłam do selfie sticka, więc, więc jeśli się trzęsie, to przepraszam, no ale no. Eee... A i jeszcze druga sprawa, bardzo bym chciała Ci podziękować za wczorajszy dzień, za to, że byłaś, za to, że o mnie się troszczyłaś, za to, że po prostu za miły spędzony czas, za chodzenie po stoiskach, za kręcenie filmu, <laughs> za wspólny wypad do Żabki. <laughs> No, to był hit. Olga Profit, no. I soczek. Y już nie pamiętam, ale jakiś truskawkowy był i był dobry. Pozdrawiam. Ym, co jeszcze?
<laughs> Aha, dobra, bo ja już... On tak, no po prostu bardzo Ci dziękuję za mile spędzony czas, za wspomnienia. No po prostu jestem Ci bardzo wdzięczna za, za ten no, czas, za wczoraj. Jestem naprawdę, dziękuję Ci i mam nadzieję, że widzimy się na Xmas Time, ponieważ mam taki plan dotyczący tego, jeśli to będzie w dwunastego grudnia. Jeśli będzie trzynastego, to nawet nie jadę, bo to nie będzie miało sensu. Więc no, więc mam nadzieję, że się widzimy, ponieważ ja już tęsknię i chcę się znowu zobaczyć, przytulić i usłyszeć twój głosik. No, więc tak. Więc życzę każdemu miłego dnia, wieczory, nocu, wieczora, nocy. Każdemu, kto to ogląda, no dziękuję wam bardzo, jeśli dotrwaliście do tego momentu. I Gosia, kocham cię bardzo. Tutaj buziaczki dla ciebie. Jeszcze raz gratulacje i mam nadzieję, że się widzimy właśnie niedługo. Więc bye!